Co byś zmienił na awokado, na przykład plugin albo coś innego, nie wiem, nie grałem za dużo. Super, pokazałem swoją nakładkę.
Ej, ważniejsze od...
Oj, oj, oj. Ej, a ja?
I dalej. Masz farta, że jest...
Fuck.
Jedziemy do góry. Do góry, do góry.
Czekam, aż ogarną, czekam, aż ogarną. <laughs> Oni nie ogarnęli nawet! Kurwa, co? <laughs> Ja nie mam pytań! Ja nie mam kurwa pytań! Ja nie mam kurwa mać pytań. Nie mam kurwa pytań. Ja nie mam pytań! Ja nie mam pytań! Nie mam pytań! Kurwa, co? Moja reakcja na to. Naprawdę. Ja nie mam pytań. Ja nie mam kurwa pytań. Nie mam pytań. Ja pierdolę, nie. Kurwa, tak mi serce wali, jak dawno, jak dawno nie waliło. Kurwa, cały się trzęsę. Oczywiście, że stream snajperzy tu podejdą. Pa, pa, pa.
Siema, Jakubauke.
Czy jakiś śmieć, kurwa, stream snajperski tu wejdzie.
Może gdzie jesteśmy, jak? Tam.
Co wam
5, 4, 3, 2, 1. Kurwa, czapka carry jak chuj. Nie widział mnie. Siema. Kurwa, jaki pot. Kurwa, LMCI.
Wy jesteście takim gównem! 6 osób mnie kurwa w gejcie A widziało, niech to ktoś zszotuje.
Jakubauke.
Niech ktoś cofnie stream, nagra to i zszotuje.
To było 5.
I nazwie to debile grają wesela. Ja pierdolę. Taka rozjebana runda. Nie, ja nie mam pytań. Taki to jest pot jebany. Cało się trzęsę teraz. Że ja jeszcze uciec zdołałem. Kurwa, cały wave tych. Dopiero mnie śmiech po 3 rage'ach mnie zabił.